Tak szczerze to daję sobie 70%, 80%. No ja uważam, że Fame MMA bardzo zaryzykowało tą kartą walk. To się nie miałem z Polakiem bić? Nie. Ma do mnie negatywne nastawienie, no bo generalnie negocjacje wagowe wyglądały następująco, ja wam powiem. Bo to jest taki temat też dosyć interesujący. Ja nie powiem wam, z kim miałem się pierwotnie bić, bo nie wiem, czy mogę, ale z kimś dużo lżejszym. No i okazało się, że ta osoba bić się nie chce. Nie chodzi absolutnie o to, że nie chce się bić ze mną, że się mnie boi, czy coś takiego. Po prostu ta osoba miała inne plany na najbliższe miesiące, plany, z których prawdopodobnie zarobi więcej pieniędzy niż zarobiłaby z freak fightów. Ta osoba stwierdziła, że do walki na tej gali nie wyjdzie, może wyjść dopiero na kolejnej. Ja natomiast już wtedy trenowałem od około 3 tygodni, zależało mi na tym, żeby ten okres przygotowawczy pociągnąć do końca i żeby tą walkę dostać. No i zadzwoniłem parę miejsc i mówię, ej, słuchajcie, bo ja słyszałem takie plotki, że ja się nie będę bił, bo mi przeciwnik wypadł. No i ktoś się w moim imieniu odezwał do federacji. Ja dostałem telefon od federacji i mówią mi tak: nie no, Rafał, spokojnie, podpisałeś umowę, co prawda nie było tam aneksu, więc mogłem się nie bić, ale podpisałeś umowę, będziesz się bił na tej federacji, na tej gali, spokojnie możesz trenować, nie?
Oko przesyła 2 złote i 30.
Miałem się bić z kimś innym. Dostałem w końcu telefon z tej federacji i mówią do mnie: nie, Rafał, spokojnie będziesz się bił, ale daj nam propozycję rywali, z którymi możemy cię zestawić. Ja mówię, stary, ja jestem tylko od tego, żeby gadać głupoty i się bić. Dawajcie mi kogokolwiek, biję się z każdym. No i ziomek mówi, dobra, to jest jeden zawodnik, ale nie wiem, czy byś go chciał, Pasut. Ja mówię, to dawaj Pasuta. No dobra, ale musiałbyś kategorię wagową podnieść, bo Pasut jest ciężki, waży ponad 9 dych. Ja mówię, nie, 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 nie. Ja mogę ci bić w 7-7. No ale coś wyżej byś dał. Mówię, dobra, 7-9 max, nie więcej. Mówię, ja chcę być szybki. Nie chcę być ciężki, jestem niski, ja będę mega grubasem, jak będę walczył w wyższej wadze. Dobra, 7-9. Poszła informacja do Pasuta, Pasut tą propozycję zaakceptował i dzwonię do niego z pytaniem, słuchaj, z jakiej ty kategorii wagowej startujesz, tak po prostu, żeby się doinformować, czy oby na pewno on tą wagę w ogóle zrobi. I on mówił, że zrobi, ale on chce więcej, on chce się bić w wyższej wadze. Ja mówię, spoko, że chcesz,
Partnerem filmu jest FootballTeam.pl, darmowa przeglądarkowa gra w trybie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas! Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj przedmioty otwierając paczki, ulepszaj je, handluj nimi i zostań najlepszy. Rejestrując się z linku w opisie dostaniesz bonus w postaci 200 punktów energii na start. FootballTeam.pl. Czekamy na Ciebie!
to nie wiem, no to to waż więcej, nie? Ale ja się na to nie zgadzam. Najwyżej będziesz płacił kary. On mówi, nie, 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 bijemy się w wyższej wadze. Ja mówię, nie bijemy się w wyższej wadze, bijemy się w wadze 7,9. Nie no, podnieś wagę. Ja mówię, nie. Mówię, już podniosłem. 7,9. No i się nie dogadaliśmy, rozłączyliśmy się. Ja mu powiedziałem, stary, ja dostałem info, że się zgodziłeś. Skoro się zgodziłeś, to albo się bijesz, albo nie. No nie chcesz się bić, to elo, nie? To kogoś innego sobie wezmę. No i dostaję telefon parę dni później z pytaniem, czy zrobimy 8-1 od Pasuta. Ja mówię, nie. Chcesz się bić, czy nie? On do mnie mówi. Mówię, no chcę, ale tak szczerze mi to obojętne, czy będę bił się z tobą, czy z kimś innym. Nie no, stary, ja nie zrobię wagi. Mówię, dobra, 80 to jest maks. Więcej ci nie podniosę, nie? Catchweight 80 kg, nie ma szans nawet na kilogram więcej, nie dzwoń. Dobra, bijemy się w 80. No i finalnie się dogadaliśmy tak, że bijemy się w 80 kg, dlatego ja zrezygnowałem z diety, z trzymania kaloryki i zacząłem znowu jak świnia. No ale od poniedziałku mam w zamiarze dalej więcej z tym, że będę jadł już tylko zdrowo, nie? Bo jadłem fast foody. Kiedy jakiś pierwszy program czy konfa z moim udziałem? Fame to ogłosi, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że bardzo, bardzo, bardzo niedługo. Dosłownie na dniach będzie pierwszy program. Ja wiem, że Pasut będzie przygotował jakiś performance i będzie starał się przypierać. Nie powiem, skąd to wiem, ale to wiem. Więc luz. Ja jestem osobą, która lubi się dostosowywać. Ja nie lubię grać na cudzych zasadach, bo jeżeli ktoś tworzy grę, to ja po prostu w nią nie wchodzę, ale jeżeli ktoś narzuci sposób gadki, to potrafię się dostosować do tego sposobu gadki. Czyli jeżeli ta gadka jest grzeczna i merytoryczna, to mogę wejść w tę grę. Jeżeli jest chamska i wbijająca szpilki, nie ma problemu. Ja jestem bardzo flexi pod tym kątem i myślę, że ten program może być delikatnie patologiczny i wcale taki miły nie będzie. Pasut też z jakiegoś powodu ma do mnie negatywne nastawienie, dlatego że w jego głowie zrodziła się taka myśl, że ja działam na jego szkodę, dlatego że powiedziałem, że ja nie lubię, jak ktoś promuje kurestwo i ja poza tym do Pasuta nic nie miałem, ale on podobno się bardzo oburzył, że wypowiedziałem takie słowa, bo przecież ja nie mam prawa do własnej opinii, mam myśleć tak jak on, bo on jest najmądrzejszy. Tak mam trochę wrażenie delikatnie, że tak rozumuję. Ustawka pod walkę? Z mojej strony nie ma nigdy ustawki. Ja nie bawię się w jakieś ustawki, ja mogę co najwyżej powiedzieć swoją opinię. Ja też jestem osobą, która w wielu kwestiach nie gryzie się w język, ale w niektórych kwestiach gryzę się w język. I dopiero wtedy, kiedy ktoś mnie wyprowadzi z równowagi i zachęci mnie do tego, że naprawdę powiedział, co myślę, a nie milczał w pewnych kwestiach, to wtedy zaczynam się odpalać i mówię to, co faktycznie myślę. Jakie swoje szanse daję? Szczerze? Tak szczerze to daję sobie 70%, 80%. No, ja uważam, że mam między 70 a 80% szans na wygraną. Ja myślę, że totalnie wiem, jakie słabe strony ma Pasut. Myślę, że Pasut też myśli, że wie, jakie ja mam słabe strony, bo się bardzo pochylałem na ostatniej walce i z łatwością kolana we mnie wchodziły. Ja też uważam, że na przestrzeni ostatnich paru miesięcy mocno się zmieniłem, jeżeli chodzi o sposób bicia przede wszystkim. Więc ja myślę, że Ja się długo nie biłem, on nie wie, z kim przyjdzie mu się mierzyć, a ja dokładnie wiem, z kim będę się bił. Więc ja uważam, że jestem pod tym kątem w bardziej komfortowej sytuacji. Kompletnie bardziej komfortowej sytuacji. Wiele wyższy jest, trudno będzie dystans skracać. Pasut nie korzysta z przewagi zasięgu, przeważnie jak się bije. No ja mam pomysł na walkę, mam gdzieś tam w głowie. W głowie mam ułożone, w jaki sposób powinienem się z nim bić. I wydaje mi się, że będzie git. Coś czuję, że temat wagi będzie wałkowany na konferencji. Ja uważam, że Pasut akurat, co by o nim nie mówić, jest wystarczająco inteligentny i błyskotliwy, żeby wiedzieć, że takich tematów poruszać nie powinien, bo jeżeli zacznie poruszać tematy wagi, to po prostu zrobi sobie strzał w kolano i wyjdzie na idiotę. Więc ja uważam, że on tego tematu podejmował nie będzie, chyba że go wyprowadzę z równowagi i na lekkiej nieświadomce zacznie płakać, że waga nie jest taka, jaką by chciał. Ale prawda jest taka, że waga też nie jest taka, jaką ja bym chciał, bo ja chciałem bić się w 7-7 albo niżej. Ja celowałem nawet w niższą kategorię. 7-7 to był dla mnie maks. Ja miałem w planach mocno zbijać. Ale jak oceniacie kartę walk w skali od 1 do 10? Bo tak szczerze, ja oceniam wstępnie na 6. Ale z tego, co słyszałem, to podobno na konferencji ma się to ponadrabiać, bo tam ludzie są ze sobą pokłóceni. Tak słyszałem. Natomiast ile w tym jest prawdy, to nie wiem. No ja uważam, że Fame MMA bardzo zaryzykowało tą kartą walk. Przede wszystkim uważam, że oni w dużej mierze chcieli, żeby ta walka sprzedała się na plecach Adamka i Bungie, bo Bungie dzisiaj ma naprawdę jakiś przepotężny, kosmiczny zasięg i na pewno ich community będzie chciało tę galę obejrzeć. Natomiast pytanie brzmi, czy warto jest celować w jedno community, jeżeli chodzi o potencjalną sprzedaż. Ja myślę, że warto byłoby też usatysfakcjonować odbiorców stricte freak fightów, nie? Usatysfakcjonować osoby, które nie przychodzą dla poszczególnych twórców, tylko osoby, które przychodzą dla freaków. A myślę, że Fame na dzień dzisiejszy ma już bardzo duże portfolio swoich odbiorców zbudowane i myślę, że takich mocno, mocno freakowych zestawień tam odrobinkę brakuje, żeby usatysfakcjonować właśnie odbiorców, którzy liczą na takie typowo freakowe mordy. Fame liczyło też na walkę Ferrari versus Łaszczyk. No ja też takie plotki słyszałem, że Ferrari miał się bić z Łaszczykiem. Słyszałem takie plotki, że Łaszczyk nie wyraził zgody na walkę w MMA, Łaszczyk chciał się bić w K1 i Ferrari podobno, nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale podobno Ferrari na K1 się nie zgodził, Łaszczyk na MMA się nie zgodził, więc finalnie żadnej walki nie będzie. To się nie miałem z Polakiem bić? Nie. Stary, ale co ty za głupoty gadasz? Właśnie w moim wzroście optymalna waga to jest około 75 kg, jeżeli chodzi o potencjalne bicie się w kickboxingu na przykład. Z tego tytułu, że kiedy ja przy swoim wzroście ważę 80 parę kilo, to ja się biję z osobami, które są po 20 cm wyższe ode mnie, albo po 15 cm wyższe ode mnie. Jakbyś sobie zobaczył, jak wyglądają dobrzy zawodnicy w moim wzroście, to oni są bardzo leccy. No musisz być lekki, szybki, zwinny i bić się z ludźmi, którzy są twojego wzrostu, a nie wyżsi. W kickboxingu zasięg ramion ma przeolbrzymie znaczenie. W MMA, jeżeli masz taki wzrost, jaki mam ja i ważysz tyle, ile ja ważę, to wtedy jest lepiej, znaczy lepiej, w sensie jest łatwiej w MMA się bić niż bić się w K1 na przykład, dlatego że zapasami możesz nadrabiać. Możesz wchodzić w nogi, więc możesz z większą łatwością skracać dystans, a w kickboxingu ciężko skrócić dystans.
Tylko oczywiście mówimy tutaj o walkach na jakimś naprawdę takim topowym, topowym, mocnym, wysokim levelu, gdzie ludzie tę przewagę dystansu potrafią wykorzystywać zgrabnie, tak? W fejmie zawodnik, który ma 1,60 m, może pokonać tego, który ma 1,90 m, ale jest to duże utrudnienie. Mocne są te liki z Fame, Polak versus Dubiel, Takefun versus Dubiel, a co się okazuje, Takefun versus Pasut, gratuluję, Zagwostek. Ale dużo osób wiedziało, że bije się z Pasutem, dlatego że Boxdel to zlikował. Ogólnie Boxdel dla mnie jest totalnie dziwnym typem, bo czy mi mnie coś to zmienia, że moja walka na Fame została przez niego zlikowana? Absolutnie nie. Ale czy jego firmie to coś zmienia? Cokolwiek uważam, że zmienia. Nie rozumiem, on jest włodarzem i działa sam sobie na niekorzyść własnej firmy, jakkolwiek.
Bartula przesyła 2 złote i 93 grosze.
Nie kumam tego.
W waszym sparingu na YouTube widać, że dosyć cię dominował. Pozdrawiam i powodzenia.
No nieprawda, ja na początku, tam było chyba 6 rund. Ja na początku bardzo delikatnie do tego podszedłem, bo ja myślałem, że to będzie takie pykanko. I dopiero potem zacząłem mocniej uderzać. I jak już zaczynałem mocniej uderzać, pierwsze 3 rundy były w miarę równe i wydaje mi się, że być może lekko na jego korzyść, a potem 3 kolejne przegrał. Więc z czasem dużo tracił, jakby... No tak. Po pierwsze, na walce dużo więcej energii tracisz, dużo więcej. Po drugie, ja też wjadę od pierwszej rundy z dużo większą energią niż wjechałem na sparingu, gdzie podchodziłem do tego na początku na spokojnie, bo chciałem sobie taką bardziej pykankę zrobić. Po trzecie, myślę, że Pasut wtedy, a Pasut dzisiaj troszeczkę się różni i podobnie jest ze mną. Ja uważam, że ja się bardzo różnię względem tego, jak wyglądałem kiedyś, a jak wyglądam dzisiaj. No tak, no więc uważam, że to jest duży znak zapytania. Zobaczymy.